Szczęść Boże! <clears throat> Dzisiaj jest czytanie w niedzielę, na którego temat czuję potrzebę, żeby się wypowiedzieć. Jezus mówi, żeby kto nie ma w nienawiści ojca, matki, żony, siostry, brata, w końcu samego siebie, ten nie dojdzie do świętości, ten nie jest jego uczniem. I już nawrócona interpretowałam ten fragment Pisma Świętego bardzo źle, bo uważałam, że teraz, kiedy wszystkich nakłaniam do tego, żeby zwrócili uwagę na Jezusa, no jest to oczywistością, że nie lubią mnie, że się kłócimy, że z kimś tam ten kontakt jest rzadszy, czasem zerwany nawet w jednym z przypadków. I byłam przekonana, że no tak, no Jezus powiedział, że tak będzie, no to teraz ja mogę się kłócić, ja mogę walczyć, ja mogę w sumie nawet nie lubić tych ludzi. Ważne, że im błogosławię, dobrze życzę. Ale nie o to chodziło w tym. Wyobraźcie sobie, że Jezus mówi, żeby kogoś nienawidzieć. Tak Jezus nie mówi. Jezus tak nie mówi. Tu chodzi o to, że nie możemy mieć innego autorytetu, innego mistrza niż Jezus Chrystus. Siebie w nienawiści to też polega na tym, że nie jesteśmy wpatrzeni w siebie, wsłuchani w siebie, własne potrzeby, wygody, tylko skupieni jesteśmy na nauce Jezusa i na tym, żeby wypełniać Jego najświętszą wolę i iść za Nim. Dziś to rozumiem i przestrzegam, że oczywiście mówiąc osobom, które się kocha w szczególności, o Jezusie, jest trudno znieść ich odmowę albo ich szyderstwa. Oczywiście to jest niezwykle trudne. Ale zostaje nam modlitwa za tych ludzi. Zostaje nam świadectwo, które możemy dawać swoim życiem. I ciągłe mówienie im, że Bóg ich kocha, mimo wszystko. Ale my ich w nienawiści nie miejmy. I w sumie tyle. Jeszcze pokażę mojego psa, który właśnie tarza się w trawie. Błogosławionej niedzieli, w ogóle tygodnia. Trzymajcie się. Z Bogiem.